Już po raz drugi bogatyński Hoker organizuje lokalny mikrofestiwal piwa na wzór Oktoberfest. Specjalnie na to wydarzenie do Bogatyni prosto z Tych z browaru przyjedzie piwo w ogromnym tanku. Ale to oczywiście nie jedyna atrakcja.
Przed hokerem właśnie będzie stała cysterna z piwem, z której będzie to piwo serwowane, a w środku będą dyskoteki i koncerty. Bardzo dużą atrakcją przez dwa dni będzie koncert Mezo w piątek i jeden osiem L w sobotę. O dziewiętnastej robimy start, o dwudziestej będzie dyskoteka, o dwudziestej drugiej zaczyna się koncert i po koncercie dyskoteka do późnych godzin wieczornych.
Przez cały weekend Hoker będzie otwarty od godziny dwunastej. Kuchnia na te dni przygotowuje specjalne dania, warto mieć to na uwadze. Właściciele zapraszają na wszystkie wydarzenia i uczestników, i kibiców.
Całodniowe będzie w sobotę, dlatego że o szesnastej Marcin Woroniecki przygotował rodzinne karaoke. To zapraszamy wszystkie, wszystkich serdecznie, co mają ochotę pośpiewać. I to będzie takie rozpoczęcie tego dnia w sumie. Ale cały dzień zapraszamy w piątek, w sobotę i w niedzielę, bo będą też serwowane różnego rodzaju dania specjalnie przygotowane na to wydarzenia. W niedzielę będziemy mieli zawody siłowania na rękę o godzinie szesnastej. Zapraszamy wszystkich do zapisów. Pan Okorski patronuje nam całe to wydarzenie. W sumie on był pomysłodawcą, żeby coś takiego u nas zrobić. I miejmy nadzieję, że uda się to zrealizować, że będą chętni. Pani Barbara Bachniak wraz z mężem będą tutaj tą całą imprezę pilnować, żeby nic nikomu się nie stało.
Wszystkie wydarzenia będzie prowadził Marcin Woroniecki.
Wielkomiejski szum, natłok wrażeń, szukam.
Koncerty Mezo i jeden osiem L są płatne, ale na przykład karaoke jest już za darmo i dla wszystkich.
Bardzo gorąco zapraszam w sobotę na taką rozgrzewkę przy obiadku na przykład w Hokerze. E, przez ponad godzinkę będzie można rodzinnie pośpiewać. E, planujemy rodzinne karaoke, familijne karaoke. E, to tutaj zapraszamy i dużych, i małych, zapraszamy całe rodziny. E, wiem, że Bogatynia śpiewa, w Bogatyni jest dużo osób śpiewających, no to jakby chcieli dobrze zjeść i przy tym pośpiewać, dobrze się bawiąc, e, to zapraszamy od godziny szesnastej mm, karaoke. W niedzielę z kolei mm, pierwsze, e, drugie w gminie, ale pierwsze w samej Bogatyni e, zawody w arm wrestlingu. E, otwarte zawody, e, dwie kategorie, open mężczyzn, open kobiet.
A w niedzielę Marcin w duecie z Eweliną zapraszają maluchy na niecodzienne warsztaty.
Bardzo serdecznie zapraszam na Hoker Poker. O godzinie dwunastej startujemy. Wybierzemy się w niesamowitą podróż w świecie magii i czarodziejstwa. Razem z Harrym Potterem, razem z Marcinem Woronieckim chcielibyśmy odtworzyć ten magiczny świat i zaprosić do szkoły, do szkoły, magicznej szkoły, w której będą lekcje zielarstwa, magii, latania, Będziemy walczyć z czarną magią, także będzie naprawdę wiele warsztatowych atrakcji, jak i takich przy stoliku, jak i ruchowych.
Zajęcia dla dzieci są płatne, koncerty i dyskoteka także.
Nie wyrwę się, chociaż bardzo chcę. Mam nadzieję, że dowiesz i ty.
Bilety można kupić w Hokerze, a całe wydarzenie zacznie się dwudziestego trzeciego września w piątek, a skończy w niedzielę dwudziestego piątego września.